No dziś opowiem Wam o rębaku, który zrobiłem. Na drugim kanale, tam jest film jak on tnie. A dzisiaj tak opowiem. No i opowiem tak, jak jest prawda. Bo na filmach się widzi, że tam tnie piętnaście dwadzieścia centymetrów, a to zależy od średnicy, na jakiej są noże. Zależy od grubości, jakie są patyki. Im grubsze, to tnie krótsze, im cieńsze, to tnie dłuższe. No tutaj muszę troszkę ten wsyp poprawić, widzicie? On jest poziomo. A jakby tak go zrobił pod kątem trzydzieści stopni, no to by było dużo lepiej. No i druga sprawa, zrobię szerszy i na końcu zrobię rurki spawam. No to by było to. Dobra, tutaj widzicie to koło główne, które jest na mechanizmie tnącym. Ono ma średnicę F I trzysta siedemdziesiąt i koło na silniku napędzającym to jest koło F I sto. Są dwa paski siedemnastki. No i czasami by się przydało trochę więcej siły, także prawdopodobnie tu założę, jak to się mówi, macę jakąś, koło z dziesięć dwadzieścia kilo, żeby tu było zabezpieczone i żeby się obracało jeszcze dodatkowo razem z tym kołem. Tutaj miałem wyprowadzenie na worek, na worki, żeby worki czepiać, ale, ale to wszystko zrobiłem prawie w poziomie. To wszystko powinno być pod skosem, bo wszystko się tutaj blokowało i towar wracał jakby z powrotem tam w tą część, co się zadawało. Cięło oczywiście, ale wracało z powrotem. Także to obcięłem, bo ja mam dużo mokrego drzewa. Mokre potnę na kubkę, a później zrobię specjalny stojak do wsypywania i też jak będzie wysuszone, to się wsypie. Na dole mechanizm jest jeżdżący. Tu są dwa kółka jedne, z jednej z przodu i dwa kółka z drugiej strony. A tutaj dodatkowo jest takie zrobione lejce do ciągnięcia. Teraz zobaczcie, jak jest zrobiona regulacja naprężenia silnika. Tutaj jest jedna śruba, tam jest druga śruba na nogach. Regulacji mam bardzo dużo w zapasie. W razie czego jakby było krótsze paski czy coś, dodatkowy otwór zrobię i będę miał możliwość założenia nawet krótszych pasków o pięćdziesiąt milimetrów. Także tutaj regulac-, zakres regulacji mam bardzo duży. No bo tak w ten sposób zrobione. Tam z tyłu są drugie, drugie, trzecia śruba i tam zaraz zobaczycie, z tamtej strony jest czwarta śruba. O. No i tutaj podłączenie silnika. Tu jest tylko zrobione wty-, wtyczka szesnastoamperowa.
No i co jeszcze? A, silnik moc ma cztery kilowatów. No a teraz przejdziemy się, pokażę wam tak szybko, bo to moje podwóreczko całe. Pokażę wam, jak tutaj jest. Zobaczcie, tutaj to, to jest pocięte wszystko e, e, krajzegą. Tutaj czeka na, na ten rębak, ale od razu powiem, suche za bardzo nie idzie. I teraz zobaczcie, tutaj jest taka kubka. O. To było zrobione gdzieś około półtorej godziny rębania, ale tutaj była taka sterta długa, aż tam do tamtąd do końca. To wszystko pozostały jeszcze drobne patyki tu wybrane. I tam była taka sterta tu po prawej stronie i też ona już zniknęła. Także to dzisiaj zrobione było, no to gdzieś około półtorej godziny. Tu zostały przy, przyszykowane patyki i tak stopniowo będziemy wózkiem odjeżdżać tutaj w kierunku tutaj tego płotu. Tutaj i tak słabo trawa zawsze rośnie. I tutaj to będzie sobie, będzie sobie leżało i będzie sobie schło. Także tam jeszcze sterta przy jesionie leży. No i tam dalej w krzakach. No tu na podwóreczku miałem, tutaj tam widzicie, taka wnęka jest. Tam leżała bardzo du-, du-, duża kupa gałęzi. O, tam. I to wszystko już jest zrębakowane, a to jest, to jest praca około piętnastu minut niecałe. O tu, bo tu jeszcze były gałęzie, yy, tu z tyłu. No i wszystko zrębakowane. A to jest, yy, szyszki, suszą się i też pójdą do spalenia. To ptaszki mi rzucały przy bramie, pozbieraliśmy to i o. A także o, to jest pięt-, około piętnastu minut. Tu się zaczęło zapychać i później już jak tam robiliśmy, to wyciąłem tą tylnią część. Także ja mówię jak jest i ja jestem teraz zadowolony. Teraz mówię jeszcze tylko zrobię pochylenie i z tyłu może też lekko pod kątem. Te przednie nogi, znaczy przednie koła lekko wkopuję, żeby taki był skos w kierunku dobrego rąbania. No za, do, za such-, do suchego, bardzo suchego drewna za bardzo to się nie nadaje. Lepszy, dużo lepiej tnie mokre drewno. No także jutro będziemy prawdopodobnie dalej robić. O, tutaj zobaczcie, tu były koła wstawione. O, widzicie, nawet ślady są. Tu drugie troszeczkę nasypało się drewna. No i Będzie, znaczy wzdłuż tej drogi, bo to jest wzdłuż droga, to jest granica moja z drogą. To wszystkie patyki będą w tym roku na pewno o, w tej postaci. Te co, te co grubsze, to wszystko to idzie na krajzegę. To tutaj jeszcze to idzie na rębak. Tylko mówię, muszę zmienić trochę skos. Sosna dobrze się rębakuje, bo to jest sosna z tamtego roku, październik, listopad, to także to ona nie, ona dobrze nie wyschła. No i to. No także jak macie jakieś ciekawe porady, albo jakieś dane techniczne, czy coś o silniku większym, czy coś, no nie wiem co tam jeszcze może być. Paski trzy, ja troszeczkę te paski, te podwójne siedemnastki naprężyłem. No i na razie teraz to te wszystkie patyki, te drobiazgi, to wszystko przerobię. Dziękuję.